Siemanderko, siemanderko, witam wszystkich, Adi z tej strony. Jak widzicie, nad wodą. E, znowu relaks, bardziej relaksacyjnie. E, na stojaczku karpióweczki. I w ten oto... O, się zaplątałem w jakąś czyjąś żyłkę. I w ten oto sposób będę sobie e, dzisiaj próbował coś złapać. Oczywiście mieszanka. Kurczę. Ktoś tutaj normalnie żyłkę porzucił i w nią akurat nogami wpadłem. Oczywiście mieszanka bardziej taka domowa.
Tam w wodzie. Uuu.
Zaraz przyjdę do ciebie.
Ale to i tak jeszcze, tylko na razie wiesz, sam, sam pelet i ten, bo jeszcze wiesz, dopiero będę robił drugą i zanętę.
A, także tutaj betonit domowo, bardziej robaki dorzuciłem. Tutaj zrobiłem normalnie zanętę z pelecikiem, dwójeczką trochę. Także, aha, własnej roboty jakieś przypony karpiowe. Pierwszy raz w życiu robiłem, także też nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że w miarę to jakoś tutaj chociaż jedną rybę wyciągnę. Tak najbardziej to chciałbym tutaj na moją nową wędeczkę karpiową coś <clears throat> wytargać. Kupiłem tego Prologica. Tutaj dostałem na urodziny od siostry Okumę. Chciałem ten kołowroteczek. Także czekamy na branie. A nie jestem sam, jestem z Damianem, także idę do niego na stanowisko teraz i obadamy, co tam ciekawego u niego słychać. Tutaj sygnalizatory są, wszystko jest, także nic tylko czekać na rybę. Moje stanowisko, mój rozpiździej, że tak powiem. Witamy.
Siemaneczko, ponownie.
Tutaj widzę już setupik jest zrobiony prawie cały.
Idziemy drugą wędeczkę.
Profeska, stoliczek, woreczki porobione. P V A widzę grubo. No, sobie zerkniemy, co tutaj jest ciekawego. O, siateczka. Szczekawa własnej roboty. <laughs> Najlepsze.
Własnej roboty przede wszystkim najlepsze.
Własnej roboty najlepsze, nie? Kulki, jakieś peleciki. O, tutaj coś nowego. Jakaś betaina będzie czy coś?
Które?
A to nie, to jest, aha, cheesy garlic, okej. Bo taki zielonkawy. O, to są te, te koszyki, co opowiadałeś. Ło, ile to ma? Ze sto gram.
Nie, no tam masz z tyłu napisane siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt gram.
O kurde.
Tej, zamawiając, nie pisali w ogóle, że jest ciężarek, nie? I dali mi to z ciężarkiem koszyki.
Masakra, no ciężkie, ciężkie w diabły. No na rzekę dobre będą.
Na rzekę to tak. Na rzekę tak.
Nie, co tu mamy? Kuleczki, peleciki, zanęty, a tutaj właśnie jeszcze
I zabawa. Przede wszystkim zabawa, przyjemność, odpoczynek.
sprzęcik. O, niezły, niezły, niezły rozstaw. <laughs> Nieźle to pokombinowałeś.
<laughs> Dzięki.
No nic, no będziemy patrzeć, czy coś wejdzie, czy po prostu będziemy tylko tak sobie relaksacyjnie siedzieć.
No, no ja myślę. Ja raczej obstawiam relaks, ale myślę, że coś powinno chwycić.
No ja to w sumie mój drugi wypad na takie bardziej karpiowe. Za pierwszym razem jedna chora ryba. Teraz zobaczę. <laughs> Nic.
Połamania kija.
No, o, wzajemnie. Idę tam jeszcze zobaczyć. I Uff, także zapowiada się bardzo fajny dzień. No i zobaczymy. O, zapomniałem sobie stojaczka tutaj zblokować. O. No dobra. To widzimy się do za chwilę. Myślę, że zaraz na podbieraczek zamontuję kamerkę. W razie jakby jakaś ryba gdzieś była, to, to będę podbierał. Albo u mnie, albo u Damiana. Eee, ale będzie. Powinna być bynajmniej. Także do następnego, hej. Także lecimy. Jedna wędka klasycznie, a druga, co tam mówiłeś? Sprężyna, masz coś?
Yy, nie, no jednak klasycznie, a druga ciężarek i pelet.
Aha, aha, ciężarek, ciężarek są z peletem. O, zobaczymy, zobaczymy. Obydwie metody, szczególnie ta jedna to typowo karpiowa. Nic, czekamy na brania. A my tu wracamy teraz. Za chwilkę trzeba będzie przerzucić wędeczki i zanęcić trochę.
Damian, staraj się jak najbardziej na prosto rzucać, bo ja tu muszę też trochę odbijać w prawo.
Wiem. Nie, tutaj, tutaj jadę na prosto, ale tam sobie jadę w bok.
No, bo tutaj gościu się koło mnie rozkłada i także ja będę, wiesz, miał takie bardzo ograniczone pole.
Nie ma sprawy. Jasne. Ja tu to, tą wędkę, gdzie jestem tu bliżej, to dosłownie na, na wprost rzucam. Także jest okej.
Spoko.
O, żeś jebno.
Siemanko. Ach, godzinki mijają i tu nadal nic. Nie udało się złapać na te moje zestawy, które zrobiłem. Mamy za dwadzieścia dziesiątą. Tak liczę, że między dziesiątą a jedenastą może się to bardziej otworzy. A tak póki co sobie z Damianem siedzimy i kontemplujemy. Damian jedną wędkę ma typowo karpiowo, ciężarek tam zanęcił sobie, a drugą e, klasycznie łowi na koszyczek, żeby chociaż małą rybę wyciągnąć. Ja akurat pojechałem na grubo obydwie. Tak typowy relaksik. A następnym razem myślę, że no będzie trzeba już e, method feeder odpalić jednak i trochę pobawić się tą rybą.
No nic. E, zerkniemy, co tam u niego słychać. Panie, bo ja już z podbierakiem idę. Gdzie te ryby?
Pusta, pusta. <laughs> No czekamy.
Gdzie te ryby? Bo ja już tu z podbierakiem przyszedłem.
Czekamy, czekamy.
I czekamy.
I czekamy. Aż w końcu będzie ta jedna, jedyna.
Daleko tam rzucasz pod ścinki?
E, którą?
E, którąś?
E, tą rzucam dosyć blisko tych trzcin, na, na wprost mnie, a tą bardziej, widzisz tą, tą zieloną między trzcinami, ale, ale bardziej na środek, ale w tą stronę.
Mhm. W środek. No, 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 no. Aha, aha. Ja tutaj jedno troszkę dalej właśnie, a jedno tutaj w środeczek. W miarę se wrzucam. Ale czy coś z tego pyknie? <laughs>
No, oby, oby. Chociaż jedna, honorowa.
No, ta honorowa chociaż, nie? Żeby tak było. Ale tak na razie to spoko. W ogóle fajna pogoda, nie wieje ani nic, także spoko.
No, ogólnie ocie... Tak, ogólnie ocierki mam.
O, no to przynajmniej tyle.
Eee, co, coś tam mi ściągło przynętę, ale niestety bez zaczepu. Także no, próbujemy dalej.
Dobra, jestem, jestem.
Będziesz go podbierał?
A mogę go podebrać, no.
No jak trzymasz mój, typu.
Gdzie jest ta rybka?
O.
Elegancko. O, na matę?
A.
Jest. O, jeszcze, jeszcze jaki ruchliwy.
No. Szaleć.
Jest ładny karpik. O, musisz go tutaj ładnie odhaczyć sobie i pokazać. I co, typowo karpiowo na ciężarek i...
Ty, typowo karpiowo, pele i pelecik, wiesz, miks peletu
A, to w tej siatce.
w tej siatce plus yy, te kuleczki, nie? Proteinowe. No to ciężarek.
Fes połknął.
Kurczę. Może być.
Nie dasz rady normalnie tego?
Kurczę. A tu jest, dobra. Kurwa, tą tą kulkę co... Hm.
No, będzie problem.
Spróbuj go odwrócić na drugą stronę może jakoś i z drugą stronę go spróbować jakoś.
Co? Ta kulka, kurczę.
Aha, bo tam jeszcze kulka.
No.
Połknął z kulką.
No.
Uo, to będzie. Też tak ostatnio miałem, nie mogłem kurde wypiąć.
Ja bym wywalił tą kulkę. Ale mi przeszło. Czekaj, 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 czekaj. O. Mhm. Stój.
A to słodka kulka, nie? No myślałem, że na śmierdziuszka.
Patrz, patrz, patrz. Ale jest to naprawdę ruchliwy.
No. No i jest.
Piękny.
Chcesz to sobie jeszcze później złap inaczej, to...
A zrobiłbyś mi jeszcze foteczkę telefonem?
No, odłożę kamerkę i idę po ten.
Możesz wziąć mój... Dobra, no to weź, no.
Bo ja, wiesz, swoim nie zrobię, wiesz, bo niestety nie działa mi. Dobra.
Aha, no to połóż kamerkę i weź mi z kieszeni.
Gdzie masz ten? Z tym?
Tu, no, na, na górze, na górze. Pokaż mi twarz. No, do góry.
Tak? Zresztą nie, aparat można przejść od razu, bez tego.
Aha.
No, uśmiechnij się trochę. <laughs> Dobra, jest.
Jest. Opuścimy. Chyba już ma.
No, to gratuluję, gratuluję, kurde, normalnie.
Dziękuję bardzo. Jest pierwsza honorowa.
Jest pierwsza, oby było więcej, bo trzeba coś nakręcić. No i super, jest pierwsza ryba. Fajnie, bo karpiowo. W bardzo fajny sposób. Na sam pelecik i na kuleczkę, elegancko. Okej, mały update'cik. Nadal jesteśmy tylko z tą jedną rybą, którą Damian złowił. Na dodatek od godziny leje deszcz cały czas. Dupa blada. Proszę, tam w kombinezonkach, ludzie z parasolami. Parasol tu, parasol tam, parasol z tyłu.
Zapomniałem wziąć parasol. <laughs> To jest najlepsze. Szczerze mówiąc, to nie przypuszczałem, że będzie padać. Nie sprawdziłem sobie dzisiaj pogody, błąd. Muszę przecierać kamerę, bo nie chcę, żeby było brzydki obraz. No, no cóż, no czekam. Czekam dalej na jakieś branko. Co chwilę zmieniam te przypony, próbuję coś innego sobie związać. Yy, wiem, że u mnie błąd leży w tym, że tych przyponów no źle wiążę chyba, źle robię chyba te przypony trochę. Zresztą tą zanętę też trochę e, zmaściłem, szczerze mówiąc, i tak. Tak to właśnie o kiju sobie dzisiaj pewnie zjadę do domu. No ale fajnie, że chociaż Damian złapał jedną rybę. Powiem wam tylko tyle, że dla tych, którzy mega się już zniechęcili tym odcinkiem i tym poprzednim, gdzie to tylko też jedna ryba była, to powiem wam, że po prostu następnym razem już na sto procent wracam do metody. Muszę się trochę odłowić tych rybek, mniejszych, większych, może jakaś duża wpadnie, bo jakoś póki co, póki nie ma lata, to takie siedzenie o kiju jeszcze w taką pogodę, to wcale aż nie jest tak fajnie. Było fajnie, dopóki nie zaczęło padać, a teraz jest lipa. No dobrze, to ja was pozdrawiam i do zobaczenia. No, może jakaś rybka wpadnie, chociaż słabo to widzę. Nara, nara, cześć wam. No ładnie ta kaczka muci.
Bo wstawię ją na miniaturkę, nie? Zrobię krótki taki filmik ogólnie na ten, co, jak to tam. Że łowca jeziora.
Adi?
No.
Nie był drugi zestaw?
Tak, poczekaj. A gdzie masz ten, na której masz? Gdzie ty masz ten drugi zestaw wrzucony?
Gdzieś się ten, on mi odciągła, poszła tam, w drugi zestaw.
Czekaj, to ja w tą stronę jestem?
No, tak, tak, tak.
Nie. Musimy się zmienić. Ja mam na górze wędkę. Będzie?
Nie.
Kurde, to ciacho mi.
Dobra. Na razie ściągaj, zobaczymy.
Tutaj, bo ja od tej strony dam radę? Dam, dobra.
Tak, no. Dobra. Ja sobie tutaj potrzymam. Patrz jak muruje tutaj.
O, taki fajniejszy.
Nie, nie wiem.
Poczekaj, bo kamerkę akurat mam.
Podchodzę.
To nagrywa, nagrywa. Mhm.
Patrz jakiś, ej.
O, fajny, fajny.
Silny.
O, czekaj, czekaj, bo nie wiem gdzie jest. O. Jest?
Nie.
O kurde. Dawaj go, kurde. Dobra, jest.
No. Podniesiesz go?
Dam. Może nie na, na matę, tylko dam go już na ten.
Dobra.
Naturalną matę. Bo tam niech już schnie.
Dobra.
A tak ładny, ładnie ubarwiony.
No. Tylko bez tego, bez panierki. Na razie, czekaj.
A chyba jest to delikatnie zapięty tylko.
Ej, to już taki ładny. Mówiłem bez panierki.
O, przyprawę zeżar. Przyprawę przynętę.
Czyli? Wiesz na co?
Jak on to tutaj jest zahaczony? Nie wiem, gdzie jest końcówka haka nawet, wiesz, jest tak jakoś...
No jest długi. W ryju.
Aha, aha, czyli dobra, z tej strony jest końcówka haka. Już? Nie, nie, muszę go tak obkręcić.
Muszę jeszcze o siatkę, wiesz? Akurat zahaczył tak. O, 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 o. Widzisz, widzisz końcóweczkę masz gdzieś tam? No ale ładnie, ładnie ubarwiony, kurczę, super. O, sam. Z drugiej strony chyba. W drugą stronę chyba trzeba. A tam kaczki dziwaczki.
Ale mu przyda. Kurde, w samą tą.
Przydałby się jakieś szczypce, co nie?
Przytrzymasz go?
Mhm.
Mam kombinerki. A, w sumie chyba powinienem wyciągnąć. Generalnie.
Bo ty masz te haki z tymi, nie? Dlatego nie chcę tak wyjść ładnie. Za tą siatkę odczep. O, ładnie, ładnie się siatka poszła tam. No i jest, i elegancko. Może nie duży, ale taki słuszny, bym rzekł.
Ale no...
No i jest, i piękny. Jest drugi ładny karp dzisiejszego dnia.
Idź do wody. Nie będziemy go męczyć.
No, uważaj, żebyś go teraz nie upuścił, bo będzie lipa. <laughs>
Opa. Cheese and garlic.
Cheese and garlic.
No, dziękujemy.
Czekaj, to sobie postawię tę kamerkę. Tu się nie wyjdupcyła. Albo nie.
Chcesz zahaczyć?
No, chciałem gdzieś postawić ją na chwilkę.
A może tu?
Nie, bo tak nie zahaczę za bardzo, że nie czekam. Może bym tu. A kucnij. Dobra. Spoko, kucnę sobie obok siebie. Tada! Podsumowanie dnia.
Dwie rybki, dwa karpie, około półtora.
No, fajne, fajne.
Powiedzmy około półtora.
Fajne było. Z półtora kilograma miały. U mnie na moje dwie wędeczki jeszcze w wodzie nic. Kompletnie nic. Zawali, zawaliła się i przynęta i wszystko się zrąbało, także trzeba jeszcze podszkolić tutaj ten temat karpiowania ciężkiego, bo ciężko było.
Ale będzie. Będzie, będzie.
<laughs> No, ale dwie fajne rybki chociaż wpadły tutaj Damianowi, także gratuluję.
Ja też miałem ostatnio okres. Jest super. Wypad udany.
Pogoda, walił deszcz, walił grad, <laughs> wiało.
<laughs> Wszystko było.
Było raczej tak niestabilnie pogodowo, ale następnym razem w innym miejscu może, albo gdzieś tutaj, ale pokażemy, mam nadzieję, więcej tych rybek wyłowionych.
O, oby, oby. Musi być coś więcej.
Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Na razie, hej.
Trzymajcie się. Hej, hej.